Nagrywa się. Dzisiaj opowiem Wam o tym, ile zarobiłem na shortach na YouTubie, dlaczego w to wszedłem i jakie są tego skutki, minusy i plusy. Zacząłem od serii Mówi Kamera, czyli tutoriale dotyczące filmowania, efektów, edycji. Dużo też swego czasu vlogowałem i tego roku, na początku tego roku postanowiłem spróbować swoich sił, ale z takim zawzięciem, że chcę to robić dobrze, w krótkich, pionowych formach do minuty czasu. Zrobiłem to ze względu na to, bo czułem, że taki jest trend, że YouTube się zmienia. Impulsem było też to, że YouTube powiedział wprost, że od lutego 2023 będzie monetyzował shorty. Dało mi to taki sygnał, że wielu twórców będzie wchodzić w tę formę, a ja nie chcę być z tyłu. Okazało się, że ta forma to coś, co uwielbiam z dwóch przyczyn. Po pierwsze, można ją zrobić od pomysłu do opublikowania praktycznie w kilka godzin. Drugą sprawą jest to, że shorty to trochę inna publika i mogę też pobawić się trochę formami rozrywkowymi, dzięki czemu dochodzę do zupełnie nowych osób, ale jednocześnie zachowując tematykę i wartość merytoryczną. Oto kilka moich najpopularniejszych shortów. I wyobraźcie sobie, że zacząłem je wrzucać na YouTube'a dopiero po dłuższym czasie, kiedy zauważyłem, że stają się atrakcyjne dla algorytmów TikToka i Instagrama. YouTube pokazywał tak zwanego środkowy palec, jeżeli chodzi o statystyki, aż tu nagle, gdy zacząłem je wrzucać masowo, po prostu które mi się zgromadziły co 2 dni, nagle algorytm je zaczął pchać również i tutaj. Czy są z tego jakieś zyski finansowe i jaka to jest wielkość? Jeżeli chodzi o wyświetlenia filmów głównych, za milion można mieć nawet 15 tysięcy złotych za milion wyświetleń. W przypadku shortów za 1000 wyświetleń mamy 10 groszy. W związku z tym film, który ma milion wyświetleń, zarobił ponad 100 złotych. Niewiele ponad 100 złotych. W Stanach ten przelicznik jest kilka razy większy i być może i w Polsce się to zmieni. Ale zależy to od tego, czy będą reklamodawcy, którzy będą chcieli reklamować się właśnie w pionowych formach. Jeżeli będzie im więcej, twórcy więcej zarobią, ale niestety jednocześnie widzowie będą musieli oglądać więcej reklam.
Shorty nie pozwalają na stworzenie miniaturki. Jest to losowy obraz, ale przynajmniej zostaje tylko jedna kwestia do edycji, czyli tytuł. I to jest bardzo ważna sprawa, jeżeli chcemy mieć dużo wyświetleń. Ja na przykład zmieniłem tytuł o modulacji głosu, barwy głosu, dopiero po kilku tygodniach. Pomyślałem, że mówię głosem twojej matki będzie trochę zadziorne i zadające pytanie, co to będzie za głos? Sprawdzę, kliknę. I zażarło. A wiecie, co jest największym plusem robienia shortów, jeżeli ktoś jeszcze z twórców zastanawia się, czy w to wchodzić? To jest to, że one docierają do zupełnie nowych odbiorców, a przez to subskrypcje rosną. I być może za niedługo tutaj będzie w końcu 100 tysięcy subskrypcji. Być może też zastanawiacie się, po co te napisy po środku i na dodatek pojawiają się one co jedno słowo. Miga. To jest dla tych ludzi, którzy siedzą w tramwaju, w żadnym wypadku. W rzeczywistości, drodzy widzowie, i każdy youtuber to wie, to dzięki napisom zwiększa się watch time, a przez to algorytm go wypycha, aby ktoś inny jeszcze mógł to oglądnąć. No właśnie, tak, to jest wielka tajemnica napisów. Wpatrujemy się w nie niczym zahipnotyzowani odbiorcy. Jak zatem, moi drodzy, zatworzyć wyświetlanego shorta, rolkę czy TikToka? To już nie jest efekt, to już nie jest taniec i muzyka. Owszem, to jeszcze może się sprawdzać w wielu wypadkach, ale uważam, że najważniejszą rzeczą jest wartość związana z wiedzą, z informacją, z ciekawostkami, z czymś, co może się przydać nam w dalszej lub bliższej przyszłości. AI pozwala na tworzenie coraz lepszych tytułów i miniaturek, więc konkurencja się wyrównuje. Dlatego wygrają w tym całym ciągłym, trwającym od wielu lat biegu YouTube'owych twórców tylko najlepsi. Ci, którzy będą robić najbardziej wartościowy content. Bardzo będę wdzięczny za subskrypcję tym osobom, które jeszcze tego nie zrobiły. Dzięki serdeczne, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzimy się też na Instagramie i na TikToku. Trzymajcie się. Cześć!